Bardzo proszę.
Dziękuję. Dzień dobry, panie prezydencie. Jacqueline Skowrońska, Telewizja w Polsce. Chciałabym swoje pytanie skierować do pana prezydenta Dudy. Panie prezydencie, premier Donald Tusk kilkanaście minut temu podczas konferencji z Olafem Scholzem mówił, cytuję, o wymuszonym historycznie zrzeczeniu się reparacji. Jak pan prezydent ocenia te słowa, a także te niemieckie propozycje zadośćuczynienia Polakom za straty poniesione podczas drugiej wojny światowej, z którymi kanclerz Scholz przyjechał do Warszawy? Chodzi między innymi o wsparcie żyjących ocalałych, a także budowę Domu Pamięci w Berlinie. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, panie prezydencie.
Proszę Państwa, no w, jeżeli chodzi o kwestię upamiętnienia w Berlinie, to od długiego czasu już czekamy na to, aż adekwatne upamiętnienie w Berlinie będzie i mamy to cały czas obiecywane przez władze niemieckie, więc powiem tyle. Mam nadzieję, że w końcu to upamiętnienie godne będzie, bo Polska była pierwszą ofiarą hitlerowskich Niemiec i od napadu na Polskę rozpoczęła się druga wojna światowa. Sześć milionów naszych obywateli zginęło w czasie drugiej wojny światowej i to upamiętnienie z całą pewnością jest Polakom należne. Natomiast niezależnie od upamiętnienia pamiętajmy o tym, że to my ponieśliśmy gigantyczne straty, straty na skutek niczym niesprowokowanej niemieckiej agresji w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i przez cały okres trwania drugiej wojny światowej, kiedy Polska była przez Niemcy em, okupowana, kiedy, kiedy Polacy byli zamykani w obozach koncentracyjnych, kiedy Polacy byli wywożeni na roboty przymusowe do Niemiec, kiedy Polacy byli torturowani, mordowani. Ja nie podzielam stanowiska o tym, że kiedykolwiek polskie władze w sposób skuteczny, jakiekolwiek polskie władze, czy to władze komunistyczne, czy jakiekolwiek polskie władze skutecznie zrzekły się prawa do, do, i roszczeń do, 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 do zadośćuczynienia nam za krzywdy, które stały się udziałem Polaków, polskiego narodu i naszego państwa, naszych ziem w okresie drugiej wojny światowej. I nie uważam, żeby jakiekolwiek tutaj, jakakolwiek rezygnacja czy zrzeczenie się z jakichkolwiek oczekiwań, roszczeń było dokonane prawnie skutecznie, więc jeżeli pan premier zgadza się z niemieckim stanowiskiem, że doszło do jakiegoś zrzeczenia, to ja powiem tak, ja się nie zgadzam.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Uprzejmie proszę o zabranie głosu teraz przez media albańskie. Bardzo proszę.
Përshëndetje, Kreshnik Mersellari, Radio Televizioni Shqiptar. Kam pyetje për presidentin Begaj.
Bardzo dzień, dzień dobry Państwu. Kreshnik Mercilary.
Zoti Begaj, pak më parë thatë se në memorandum tuaj biseduat për vendosjen e marrëdhënieve Diplomatike midis Polonisë dhe
Mam pytanie dla pana prezydenta Begaj. Przed chwilą pan prezydent rozmawiał z panem prezydentem Dudą o podniesieniu poziomu stosunków między Polską a Kosowem na poziom, do poziomu ambasad.
nisur edhe nga
Czy moglibyście państwo trochę więcej, pan prezydent mógłby trochę więcej powiedzieć na ten temat?
Mbështetjen që Polonia bën për Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor, por më së shumti për faktorin shqiptar. Patjetër që Polonia është nga vendet e para të cilët kanë njohur Kosovën si shtet
Chciałbym bardzo wspierać to, co Polska robi dla, dla krajów Bałkanów Zachodnich. Tak jak powiedziałem, Polska była jednym z pierwszych krajów, która uznała niepodległość Kosowa jako jeden z pierwszych krajów.
të lirë e të pavarur. Është e përshëndetur nga ana jonë dhe është shumë e vlerësuar hapja e konsullatës dhe shpresojmë shumë që Polonia do të rishqyrtojë ringritjen e marrëdhënieve diplomatike me hapjen e ambasadës, sepse ky veprim,
I to bardzo cenimy. Bardzo wysoko cenimy również to, że udało się otworzyć konsulat Kosowa tu w, w, w Warszawie i myślę, że to chcielibyśmy podkreślić, że byłoby rzeczą ważną, gdyby ten poziom stosunków konsularnych został podniesiony do poziomu, na, na poziomie ambasad, ponieważ to, to w naszej ocenie wpłynie pozytywnie na stabilizację regionu, to, co jest najważniejsze w tym naszym regionie, czyli na rzecz bezpieczeństwa, stabilizacji i, i stałego
besojmë ne, ndihmon Kosovën në shtet formim, ndihmon Kosovën në njohje ndërkombëtare dhe patjetër i shërben rajonit për atë që rajoni ka më shumë nevojë, që është siguria, stabiliteti, paqja dhe zhvillimi i qëndrueshëm.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie.
rozwoju.
Szanowni państwo, serdecznie dziękujemy za udział w konferencji. Dziękuję bardzo.